No jeszcze chwilę trzeba poczekać. Ludzki pan zezwolił zejście na plażę, ale jeszcze nie lzja. O, trakersi jadą. Na kwarantannę ludzie, ale trakersów nie obowiązuje. No, dziś w niedzielę jeszcze plaża zamknięta. Ale ludzki pan jutro otwiera. I jutro już będzie bezpiecznie. Pięknie, jest pięknie. Cieplutko, ludzie w domach. Ludzie odkryli, że balkony mają. O, zaraz gdzieś tam jakiś tam samolot leciał. Gdzieś on jest. No i rozsiewa zarazki. Dobra, <laughs> tylko taki kawałek nagram sobie na pamiątkę. Tam jest ten. <clears throat> Było zejście zataśmowane zgodnie z regulaminem, tak. No ale jakby ktoś przyszedł z tej strony, to plaża czeka na niego otworem. Tu nigdy nie było zataśmowane. To znaczy co? Zejść można. Do plaży, nie? Czy nie można? Jakby do piasku nie doszedł, to jeszcze nie plaża. Ale to już jest las, nie? To też nie można, cholera. Ale ludzki pan pozwolił jutro. Tu jesteśmy wolnymi ludźmi, czy nie? Czy wszyscy żyjemy na folwarku zwierzęcym, co? Jak to jest? No i jak to jest? Poszedłem tam na dół, czy nie?